Fani na całym świecie są bardzo szczęśliwi, że Katherine Schwarzenegger powiedziała tak Chrisowi Prattowi i zgodziła się zostać jego żoną. Aktor podzielił się radosną wiadomością na swoim Instagramie i media plotkarskie mówią tylko o tej idealnej parze. Zdaniem Anny Faris, byłej żony Pratta, Katherine będzie niezwykłą macochą dla ich sześcioletniego syna Jacka. A co my właściwie o niej wiemy? Obejrzyjcie nasz film, aby się dowiedzieć. Przyszła pani Pratt, 29-letnia Katherine, jest o 10 lat młodsza od swojego narzeczonego, gwiazdy kina przygodowego Chrisa Pratta oraz córką ikonicznego i niezwykle popularnego aktora Hollywood Arnolda Schwarzeneggera. Matką dziewczyny jest Maria Shriver, dziennikarka i siostrzenica byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych JFK. Chociaż może się wydawać, że bycie córką dwojga tak słynnych osób czyni ją rozkapryszoną celebrytką, jest to bardzo dalekie od prawdy. Katherine znana jest z tego, że napisała dwie książki. Pierwsza pod tytułem Rock What You've Got: Secrets of Loving Your Inner and Outer Beauty from Someone Who's Been There and Back została wydana w 2010 roku. Katherine opowiada w niej o swoich problemach i kompleksach związanych z niską samooceną spowodowaną wyglądem i przytacza własne doświadczenia z lat studenckich. W drugiej książce pod tytułem I Just Graduated, Now What? Honest Answers from Those Who've Been There, napisanej w 2014 roku, Katherine udziela rady absolwentom, jak wybrać najlepszą drogę do rozpoczęcia kolejnego ważnego etapu w ich życiu. Oprócz oczywiście słynnego nazwiska, te dwie książki dały jej międzynarodową sławę. Maria Shriver również jest pisarką, więc Katherine z pewnością brała ją za przykład i raczej nie trudno jej było podążać śladami matki. Ale młoda Schwarzenegger nie tylko pisze książki, ma również własną stronę internetową, na której dzieli się wskazówkami na temat mody, stylu, dekoracji, urody i zdrowia. Ponadto Katherine okazjonalnie współpracuje z czasopismem kobiecym InStyle i wystąpiła gościnnie jako współgospodarz programu The View. Katherine nie zawsze jednak wykazywała pasję do dziennikarstwa i pisania. Podczas wywiadu dla Girl Boss Schwarzenegger przyznała, że w dzieciństwie ani w okresie dojrzewania nie lubiła tego robić, ale później wręcz to pokochała. Dokładnie powiedziała: kiedy dorastaliśmy, moja mama miała moje rodzeństwo, a ja w pamiętniku piszę o wycieczkach, które organizowaliśmy i różnych innych doświadczeniach, jakie przeżywaliśmy. Wtedy nienawidziłam pisać dziennika. Zresztą, kiedy masz 8 lat, ostatnią rzeczą, jaką chcesz robić, to pisać w pamiętniku o swoim dniu. Ale cieszę się, że mam te dzienniki i jestem w stanie spojrzeć wstecz na to, co było w mojej głowie, gdy miałam 8 lat, 14 lub w trakcie studiów. Pisanie od zawsze było ważną częścią mojego życia. Katherine jest również oddaną działaczką na rzecz praw zwierząt. Jest ambasadorką Amerykańskiego Towarzystwa Zapobiegania Okrucieństwom i bardzo często używa swojej strony internetowej i mediów społecznościowych, by rozmawiać o znaczeniu opieki nad zwierzętami i promować adopcję zwierzaków zamiast ich kupowania. W rzeczywistości Katherine swoją trzecią książkę, Maverick i ja, która jest opowiadaniem dla dzieci, poświęciła właśnie temu tematowi. W książce z obrazkami opisuje własne doświadczenia związane z adopcją zwierzaka i promuje tę akcję, by dzieci mogły uczyć się od postaci, że lepiej jest adoptować niż kupować zwierzątko. Obecnie oprócz pełnego poświęcenia związkowi z Chrisem Prattem, który zresztą zgodnie z doniesieniami Vanity Fair rozpoczął się latem ubiegłego roku, i przygotowaniem do ślubu, Katherine pracuje również nad swoją czwartą książką. Publikacja nie ma jeszcze tytułu, ale według Girlboss będzie przede wszystkim dotyczyć kwestii przebaczania. Biorąc pod uwagę wszystkie te cechy, nie jesteśmy zaskoczeni, że oprócz gratulacji, które Katherine otrzymała od swojej matki, gdy ta napisała: "Gratulacje dla dwojga miłych, kochanych, troskliwych, uduchowionych ludzi. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Jesteś błogosławieństwem. Tak, zróbmy to." Katherine otrzymała także błogosławieństwo od Anny Faris, byłej żony Chrisa Pratta. W poście Faris napisała: "Jestem bardzo szczęśliwa z waszego powodu. Gratulacje." W rzeczywistości, zgodnie z doniesieniami ET, Faris wielokrotnie mówiła, że jest bardzo szczęśliwa, że Katherine ma dobre stosunki z ich synem i że jest przekonana, że będzie niezwykłą macochą. Po poznaniu faktów o pięknej Katherine możemy tylko powiedzieć, że Chris Pratt jest bardzo szczęśliwym człowiekiem. Jak myślicie, jaka przyszłość czeka Katherine i Pratta? Czy podobają wam się jako para? Chcielibyśmy przeczytać wasze opinie. Nie zapomnijcie o lajku i subie. Do następnego razu!